Cześć, witajcie u Zdrapkowego Małżeństwa. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejnym odcinkiem z cyklu premier z danego miesiąca. Dzisiaj mamy premiery z miesięcy maja i kwietnia. Niestety bez zdrapki lotek, bo akurat w naszej kolekturze już nie było, a nie chciało nam się jeździć z racji tego, że jest to w sumie zdrapka za złotówkę, więc bez różnicy tak naprawdę. E, więc przygotowaliśmy dla Was dwie zdrapki po dziesięć złotych, czyli Boom siedem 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 oraz Mega Pensję. E, no i zdrapkę dolar za pięć złotych i szczęśliwe linie za trzy.
Jak już widzicie, wstępnie wydrapaliśmy szczęśliwe linie, dokładnie do połowy, więc zobaczymy, co tu może się nam ukazać. No i chyba pierwszy raz udało nam się kupić szczęśliwe linie nie niebieskie, czyli w tym przypadku zielone, więc to też dla nas jakaś nowość.
No i generalnie, tak podsumowując całość, to, to są zdrapki, które nie przynoszą nam szczęścia, rzadko wygrywają, więc no, no cóż, nawet jeżeli wygrywają, to są to tylko zwroty, nie było nigdy nic więcej, więc yy, i chyba na premierze też nam jakoś nic za bardzo nie przyniosło, także no, także zobaczymy, co tutaj na nas czeka. Oczywiście zaczniemy sobie od szczęśliwych linii. Nie utworzyła nam się jeszcze żadna linia, także no cóż, nie ma szału. Mamy ananasa. I co nam ananas tutaj daje? Ananasa mamy jednego, nie, tutaj.
Dwa.
Dobra, patrzymy, co jest dalej. Dalej jest krab. Ja kraba nie kojarzę. Super. Klucz, to widziałam. Dalej mamy, dalej mamy słoneczko. Tutaj jest słońce. To jedno tylko?
Tylko tutaj, no.
Masakra. Dalej mamy koronę. To korona jest tutaj.
I nieco wyżej.
A tu jeszcze tak masz rację. Dalej mamy kości. To ja kości w ogóle nie widziałam, tak?
Są. Tak, tak, w drugiej grze.
A widzisz, dobrze, że jesteś i czuwasz. Jest też biedronka. Mm, tu jest biedronka.
I w pierwszej.
I w pierwszej jest biedronka. No tak jak zwykle zostaje po jednym symbolu wszędzie. Wiśnie. Mm, tu są wiśnie.
To co obstawiamy? Garnek złota czy serce? Garnek złota.
Serce by dało linię.
A garnek złota jeszcze zrobi pustkę.
Garnek będzie na pewno. Diamentu nie było. Jest i garnek. Proszę, chciałeś, masz. Garnek, garnek.
No i ostatni symbol. Mm.
Arbuz nie da linię.
Czy banan?
Banan też da linię.
Nie.
I to nawet dużo linii.
Dobra, takiego jakiegoś tutaj nie ma. No tak właśnie, tak myślałam. Dobra, patrzymy. A S Q, także nic tutaj się nie zmieniło. Bardzo proszę, masz dolarka.
Tak, no to lecimy z dolarkiem. No to nasze wygrywające liczby sprawdźmy. I to tak, szesnaście, osiemnaście,
Będzie siedemnastka jak nic.
sześć i osiem? Nie, jedenaście. To co?
Siedemnastka na stówę.
Jedynka, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy,
Tak może bardziej wydrapuj. A widzisz, tak, jej.
siedemnaście, chciałaś i masz, trzynaście, dwa, dziewiętnaście, tak, czwóreczka,
Oboczki oczywiście, klasyka. Kolejny oboczek.
piętnaście i dziewięć, czyli puściutko.
Mm, super. No to nie jest nasz szczęśliwy odcinek, jak widać.
Tak.
E, co mam dla Ciebie zostawić? Chcesz megapensję, czy chcesz boom?
A daj mi boom.
Bardzo proszę, to ja sobie biorę megapensję. No tu wiesz, to ja wygram tutaj główną wygraną. Dobra, szukamy. dwadzieścia siedem, cztery, czterdzieści, trzydzieści osiem oraz dziewięć. A mamy czterdzieści jeden, oczywiście obok. Mamy jedenaście, trzydzieści dziewięć, kolejny obok, czterdzieści siedem i dwadzieścia cztery.
Obok.
Dalej mamy czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem, siedem, czterdzieści trzy i dwójkę. Dobra, polećmy już tak, bo trzydzieści siedem, trzy, czterdzieści dwa, sześć oraz trzydzieści dwa.
Hmm. Same oboki prawie.
No i mamy napis mega pensja jeden, trzydzieści trzy, czterdzieści cztery oraz trzydzieści sześć. Także w Tobie cała nadzieja, bo na, bo, bo na dziś było w sumie wydane dwadzieścia siedem złotych, więc może to nieduży wkład, no ale
Ojej, boom, nie zawiedź mnie. Tak. Zawsze fajnie jest coś zyskać.
generalnie jak znajdziesz siódemkę, to daj znać po prostu.
Tak, no chciałbym, bo nie powiem, fajnie jest takie siódemki odnaleźć gdzieś.
No, nie wiem, ja w zasadzie wygraliśmy chyba w niej raz,
Tylko gdzie? <laughs> Raz, tak.
więc
Nie jest jakąś naszą ulubioną zdrapką.
no cóż.
I chyba taką pozostanie.
No chyba, że wygramy w niej stówkę, to wtedy ją polubię.
No, to tak.
I mogę kupić więcej. Tak.
No, świetnie, dobra, może końcówka przyniesie bardziej szczęście?
Mm, jasne. Mhm, mhm. Oczywiście. Sa- same szczęśliwe symbole dla ciebie.
Ajajaj. Ta.
No, tak, klasyko.
Proszę, oto, oto szczęśliwe symbole dla ciebie.
Gdzie tu są kontrolne? Nawet powiem, że nie wiem.
Wiesz co, gdzieś tam w pionie. Tak, tak jakoś daj. Jeżeli już,
Nawet nie mam pojęcia, gdzie one tu mogłyby być.
jeżeli już to gdzieś tutaj wokół wygranych one były. Tylko nie wiem, czy jest sens maltretować tą zdrapkę.
A czemu nie już?
Skoro i tak widzisz, że nic nie wygrałeś.
Lepiej się upewnić, może jest tam jakiś...
Widzisz gdzieś ją?
No właśnie nic nie widzę, aż dziwne. Numerek jest, ale...
Może my jesteśmy jakieś dzbany i nie widzimy po prostu, nie?
Nie, zdecydowanie to nasza wina gdzieś.
Ups.
No muszą gdzieś tu być. Masakra. A może na samej górze tutaj?
Nie, po prostu my jesteśmy pewnie dzbany i ich nie widzimy. No mniejsza o to. Już zmasakrowałam całą zdrapkę.
I dalej nic. <laughs>
Proszę, dla twojej spokojności.
No i jest S się pojawiło.
Y.
Y. No, ostatnie dwa najmniejsze pola.
Tak. Oczywiście super, Boże, mm, strasznie. Ona się strasznie sypie.
No, bo wiesz, ładnie niby się mieni, no to
Tak, powiedzmy. No dobra, nie ma nawet co podsumowywać.
jest puste, puste, puste.
Wszystko jest. I nawet nie wiem, gdzie jest to.
I gdzieś ostatnie też puste, ale nam spadło.
Tu, czekaj, tu jest puste. O. Same pustaki. Nasza dobra pasa nie została podtrzymana, co jest tragiczne. Więc mam nadzieję, że w następnym odcinku pójdzie nam lepiej. Trzymajcie mocno za nas kciuki, a tymczasem zapraszamy Was na premierę już w czwartek. Będzie to chyba Big siedem, tak mi się wydaje.
<laughs> Coś takiego, no.
Też za dziesięć złotych, także mam nadzieję, że tam pójdzie nam lepiej.
No, bo jak widzicie, dramat.
Opuściło nas szczęście, nie polecam.
Ta ostatnia stówka chyba będzie przez najbliższy <laughs> miesiąc naszą wygraną.
No nie, no aż tak to nie, mam nadzieję, że będzie lepiej. No nic, dziękujemy i do zobaczenia.